No cześć wszystkim. Dzisiaj dwusetka. Jak widzicie, trochę z innej perspektywy. Jeżeli chodzi o sam zbiornik, no to całą lewą stronę musiałem przyciąć, bo część roślin bardzo szybko rośnie. Z jednej strony to super, nic tylko się cieszyć, z drugiej robota zawsze jest w momencie, kiedy człowiek nie ma czasu za wiele albo nie może z różnych względów, ale cieszę się, że wszystko fajnie się układa. No jeżeli chodzi o rośliny, no to tak jak widzicie, wszystko fajnie rośnie. Jeżeli chodzi o glony, no to jest to coś, co nie sprawia mi jakichś ogromnych problemów. Spora część już zniknęła, coś tam gdzieś się pojawi, trochę w minimalnych ilościach, ale ogólnie sytuacja jest opanowana, jeżeli mogę to tak ująć. Dodatkowo myślę, że jak rośliny już obrosną mi ten tył, tą lewą stronę, to już nie będzie w ogóle o czym myśleć, jeżeli chodzi o glony. Mam nadzieję, że szybko się, że szybko się to stanie. Jeżeli chodzi o ryby, no to tutaj nie mam jakichś zmian od jakiegoś czasu. Wszystko po staremu. Nic nie doszło, nic nie umarło. A ryby żyją i są w takich ilościach, jakich były. Tutaj nie ma jeszcze żadnego konsensusu, nie umiemy się dogadać, co chcemy. Decyzja jeszcze jest niepodjęta, ale z tym akurat się nie śpieszy. To nie jest coś najważniejszego, więc co nagle to po diable. Ale założenie jest takie, że docelowo będzie tu jedna duża ławica albo dwie mniejsze i może jakaś jedna, dwie ryby yy, większe, ale zobaczymy.
Na dnie na pewno będą, tak jak teraz, dwa gatunki kirysków, bo te czują się tutaj najlepiej. Zastanawiam się nad czymś, co będzie pływało przy powierzchni, jak szczupieńczyk karłowaty albo coś w tym stylu. Ale tak mówię, no zobaczymy jeszcze. No, sezon na fajne ryby zacznie się już niedługo. Coraz więcej ciekawszych gatunków pojawia się w sklepach. Teraz zacznie się okres, kiedy będzie tego wyboru dużo. I myślę, że coś znajdziemy, coś dobierzemy takiego, żeby mogło tutaj zasiedlić ten zbiornik na spokojnie i żeby znowu zrobiło się dużo ciekawiej i dużo bardziej kolorowo niż jest teraz. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!